Siema, dzisiaj chciałem Wam pokazać najcieplejszą odzież termiczną, jaką jest. I mówimy tutaj o tej base layer, czyli o odzieży termoaktywnej kalesonach. Ja mam tutaj merino 100%, 235 gram na metr kwadratowy, więc to jest bardzo gruby materiał z bardzo dużą ilością merino. Nawet nie wiem, czy nie 100%. Dokładnie. Merino wool w ogóle jest wewnętrzna i zewnętrzna. Po wewnętrznej jest 100% wool, a po zewnętrznej 90% wool, więc to powoduje, że to jest dosyć delikatne, z drugiej strony jest to grube, się tak bardzo nie rozszarpuje, więc jako tą zewnętrzną odzież da radę. Ale to jest naprawdę na najbardziej grubą, zimną okoliczność, więc może to być troszeczkę ciężkie w wielu miejscach do uzyskania. Ale patrzcie, jakie to jest grube. Góra też jest spoczko. Taka bardziej prezentowna, więc żeby gdzieś tam nawet w bazie założyć to jako sweter. No, ale cena 350-400 zł to jest najmniej, co można znaleźć przy jakiejś promocji. Także nie ma lekko, kosztuje sporo, ale Aconcagua, inne bardzo zimne tereny jak najbardziej. No, Mont Blanc, Kilimandżaro, ja bym powiedział, że to jest przesada. Także tak to się prezentuje i trzeba powiedzieć, że jest całkiem niezła ta. Tak to się prezentuje na mnie. Jest, jak widać, taki krój dosyć fajny. O, w pozycji fitnessiary. I naprawdę wygląda to solidnie i fajnie. Jest to zdecydowanie premium premium. Bardzo rzadko się zdarza, żeby coś było grubsze niż te 235 gram na metr kwadratowy w merino. No ale stąd ta cena też taka istotnie duża.